Konflikty biologiczne układu oddechowego. Układ oddechowy pochodzi z endodermy, płuca i ektodermy, krtań, oskrzela i tchawica. Płuca, funkcja biologiczna to wymiana gazowa, przyswajanie tlenu z powietrza i wydalanie dwutlenku węgla. Pęcherzyki płucne są to malutkie, wyłożone nabłonkiem gładkim zatoki powietrzne, w których zachodzi wymiana gazowa. Płuca składają się z komórek tkanki gruczołowej produkujących wilgoć, aby pomóc we wchłanianiu tlenu przez wilgotne ścianki nabłonka, a następnie dalej umożliwić przetransportowanie uwolnionego tlenu do układu krwionośnego i krwiobiegu. Konflikt dla płuc, tak zwany konflikt kęsa, strawienia kęsa, złapania kęsa, przyswojenie odżywczego kęsa powietrza. Treść emocjonalna. Strach przed uduszeniem, utratą życia, zagrożeniem życia, konflikt zagrożenia życia. Uczucie strachu powiązane jest z bliskim wydarzeniem, rzeczą w przyszłości. Strach przed zagrożeniem śmiercią, która nastąpi niebawem, w ciągu 3 miesięcy. Obawiam się umierania i nie chcę umierać, nie chcę się udusić. Moje życie jest zagrożone, mam raka, umrę, to tylko kwestia czasu. Wcześniej nie byłem w sytuacji zagrożenia życia, ale miałem mocny strach przed umieraniem. Obawiam się, że zabraknie mi kęsów powietrza, wtedy umrę, uduszę się. W świecie zwierząt taką zmianę wywołuje konflikt zagrożenia uduszeniem. U ludzi natomiast uaktywnia konflikt strachu przed śmiercią. Dlatego też mózg ludzki rozpoznaje lęk przed śmiercią jako zagrożenie uduszeniem i uruchamia namnażanie się komórek płucnych. Posiadając większą ilość komórek, możemy pobrać większą ilość powietrza i w ten sposób nasz mózg próbuje zwiększyć szansę przeżycia. Dwie fazy choroby, czyli sensownego biologicznego programu specjalnego. Pierwsza faza aktywna konfliktu. Pojawia się płasko naciekający guz, mający właściwości chłonne lub ograniczony, przypominający kalafior guz gruczolak. Nazwy chorób. Złośliwy guz płuc. Widoczny na RTG w formie zaokrąglonego ogniska. Jeden guzek oznacza lęk o życie innej bliskiej osoby. Przy dwóch guzkach i więcej mamy do czynienia z lękiem przed własną śmiercią. Biologiczny sens zmian. Rozmnożenie komórek płucnych w celu szybszego, bardziej wydajnego pobierania tlenu.
Druga faza to faza końcowa konfliktu, naprawcza. Dochodzi do gruźliczej martwicy serowaciejącej, gruźlicy płuc. Mykobakterie gruźlicy tworzą okrągłe ogniska, hamują rozmnażanie komórek. Nazwy chorób to infekcja gruźlicza, zakażenie grzybicze, zapalenie płuc, zapalenie pęcherzyków płucnych, rozedma płuc, mukowiscydoza. Komórki kubkowe płuc, tkanka gruczołowa, endoderma. Funkcja biologiczna. Nawilżanie i utrzymanie wilgotności dróg oddechowych w celu lepszej wymiany gazowej. Rodzaj konfliktu, tzw. konflikt kęsa, strawienia kęsa, złapania kęsa, przyswojenie ożywczego kęsa powietrza. Treść emocjonalna. Duszność, konflikt strachu przed zagrożeniem uduszenia się, skojarzony z teraźniejszą chwilą, strach przed uduszeniem się, zagrożeniem życia. Powietrza jest pod dostatkiem, tylko ja nie mogę go dostać, wciągnąć. Obok mnie stoi butla z tlenem, mimo to boję się, że nie dostanę wystarczająco dużo tlenu. Nie mam dostępu do powietrza, nie mogę wciągnąć powietrza. Na chwilę straciłem kontakt ze sobą i ogarnął mnie silny, intensywny strach, że nie mogłem złapać powietrza. Im większa moja rozpacz, tym więcej niepotrzebnego, klejącego śluzu pojawia się w moich drogach oddechowych, przez co kaszlę jeszcze więcej. Faza aktywna konfliktu. Powstaje guz gruczołowy przypominający kalafior. Nietypowo wysoka produkcja płynów i wydzielin, które kumulują się w drogach oddechowych płuc i mogą wywoływać kaszel. Nazwy chorób. Wydzielina w drogach oddechowych, jeśli konflikt utrzymuje się dłużej, rak płuc lub rak komórek kubkowych. Jeśli drogi oddechowe zostaną zatkane lub ich drożność ograniczona zostanie przez zgrubienie tkanki gruczołowej, potrzebna jest operacja. Faza naprawcza konfliktu. Obniżenie ilości wydzielin, zgęstnienie wydzielin, wysychanie. Gruźlicza martwica serowaciejąca, śmierdzący oddech, kaszel, czasem z drobinkami krwi w plwocinie. Nazwy chorób. Infekcja gruźlicza, mukowiscydoza, krwioplucie, zakażenie grzybicze, alergiczne zapalenie pęcherzyków płucnych, rozedma płuc. Biologiczny sens zmian. Podwyższenie produkcji wydzielin w celu lepszego ślizgania się kęsa powietrza, skutecznego nawilżenia dróg oddechowych i lepszej wymiany gazowej.
Krtań. Mięśnie. Tkanka mięśniowa poprzecznie prążkowana, listek zarodkowy, ektoderma. Funkcja biologiczna mięśni krtani. Poruszanie elementami krtani, emisja głosu, regulacja oddechu poprzez ruch nagłośni. U praworęcznej kobiety jako podstawowy konflikt płci posiadania. Konflikt strachu przerażenia, przestraszenie, przerażenie, strach na kobiecym terytorium, w gnieździe, z jednoczesnym jąkaniem się, paraliżem mięśni, zaniemówieniem, jakaś dzika zwierzyna, sytuacja, brak czasu zagraża nam, naszemu gniazdu. Słowa utknęły mi w gardle, osłupiałam i zaniemówiłam. Miałam wypadek, widziałam wypadek, obawiam się o moje dziecko, on, ona jest w niebezpieczeństwie, jestem w stresie z powodu tego, co się wydarzy, jestem przerażona, obawiam się mojej choroby. U leworęcznego mężczyzny jako podstawowy konflikt płci posiadania, konflikt lęku o rewir, posiadanie, konflikt obaw z odczuciem odrętwienia ze strachu, obawiam się o to, co mam, boję się o mój majątek, dobytek, jakieś niebezpieczeństwo zagraża mojemu terytorium, jakiś drapieżnik, przeciwnik, sytuacja zagraża mi, nam. Istnieje niebezpieczeństwo, że stracę moją własność, mój dom, rzeczy, żonę, pracę, interesy. Ktoś lub coś zagraża temu, co należy do mnie. Zesztywniałem, wystraszyłem się, nie wiem, co mam z tym począć. Obawiam się, że mogę coś stracić. Aktywna faza choroby. Wraz z czasem i intensywnością konfliktu nasilający się częściowy paraliż, problemy z oddychaniem, zmiana głosu, chrypka, ewentualnie zaburzenia mowy lub zanik mowy. Nazwy chorób: astma, paraliż mięśni krtani, duszność, wydłużony wdech z utrudnionym wydechem. Biologiczny sens zmian. Odruch zamarcia, odruch udawania zwłok. Aby utrudnić wydanie dźwięku, krtań zostaje sparaliżowana. Zagrożony człowiek lub zwierzę nie może nawet odetchnąć, rzęzić ani skomleć, aby w niekontrolowany sposób z powodu strachu nie wydać żadnego dźwięku i nie zwrócić na siebie uwagi drapieżnika. W fazie końcowej naprawczej paraliż krtani strun głosowych w fazie końcowej A.
Paraliż trwa aż do epileptokryzysu, a niektóre symptomy mogą się nawet nasilić. W trakcie epileptokryzysu następuje odnowienie unerwienia. W zależności od masy konfliktu podrażnienie gardła wywołuje kaszel, skurcze krtani wraz z drganiami mięśni, nagły kaszel, niekontrolowane ataki kaszlu. Nazwy chorób: suchy, szczekliwy, bezśluzowy, astmatyczny kaszel, ataki epileptyczne mięśni krtani. Następnym razem oskrzela tchawica. A teraz życzę sobie i wszystkim spokojnego oddychania.